No siema ludziska. Dzisiaj trochę tropików. Bananki moje. Później wstawię zdjęcia, pokażę wam, jak się zmieniły przez ten sezon. Maurelli, Maurelas. W tym roku kupiony. Był mały. Tu mam Musę acuminatę tropikanę, uratowaną z marketu. Już zaczyna się pięknie wybarwiać. Kolejny liść u mnie. Tu mam coś małego, ale nie pamiętam nazwy. Żona uratowała z Biedronki kiedyś. <laughs> Basjoo. Też w tym roku kupiona sadzonka malutka. Później wstawię fotki. Nie będą do porównania. Acuminata u mnie ma już, jest 2 miesiące. Ma raz, dwa, trzy i czwarty liść puszcza u mnie. Więc jak na doniczkę, to mi się wydaje, że dobrze. Ma chyba ze 3 czy 4 odrosty. Widzę 3, 4 odrościki. Też już ładnie wybarwione. Maurelasek. Maurelasek. Duże liście. Już ładny, gruby pieniek. Naprawdę fajny pieniek. Nie obejmę go już. Na razie wszystko w doniczce. Na zimę trafią do szklarni. A na drugi rok być może do gruntu. No i basjoo. Basjoo z nich wszystkich najsłabiej podrósł. No ale też nie jest zły. Basioczek. No, raz w tygodniu dostają nawóz.
<clears throat> Ten nawóz. Nie robię reklamy, tylko po prostu mówię, raz w tygodniu dostaję ten nawóz i rosną jak złe. Miłego oglądania. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.